W poprzednim odcinku stworzyłem przetapiarkę z moda casting, która przetapia nam wszystkie surowce, zautomatyzowałem tworzenie lawy i kobla, udałem się na wyprawę w poszukiwaniu wioski i szybko ją znalazłem, włożyłem licencję na farming i sprzedałem trochę kropów za Basic Farming Bags, za które kupiłem klosz i zautomatyzowałem naszą przetapiarkę. Opolis Inc to paczka modów, która dodaje do Minecrafta różne licencje, z pomocą których możemy sprzedać różne przedmioty, uzyskując coraz bardziej zaawansowane waluty. A naszym celem jest stworzenie wielkiej korporacji. Przed tym odcinkiem postanowiłem sobie zrobić taką małą wyprawę do kopalń, które są w okolicach mojej bazy i zobaczyłem, że całkiem blisko mojej bazy znajduje się dosyć spora góra, a jak wiadomo, pod górami częściej generuje się biom Deep Dark. Dla przypomnienia, Deep Dark jest nam potrzebny, żebyśmy zdobyli skalk, który nam się przyda do progresowania naszej zakładki questów uprawy. Więc przeszłem sobie obok naszego lasu sekwoi pod naszą górę. Okazało się, że jest tam dosyć spory cave i zdobyłem tam parę materiałów jeszcze nam potrzebnych oczywiście, między innymi do Basic Processing Bags i Basic Mining Bags. Aż w końcu moim oczom ukazał się biom Deep Dark. Niestety, jak to ja oczywiście zapomniałem sobie przygotować Silk Toucha, żeby móc go wydobyć, więc pokopałem jeszcze troszeczkę innych materiałów, troszeczkę szlachetniejszych, takich jak na przykład platyna, złoto, no i oczywiście diamenty. I znalazłem jeszcze to, czego się kompletnie nie spodziewałem, czyli Ancient City. Oznaczyłem je sobie szybciutko waypointem i wyruszyłem dalej, bo jednak chyba z moją żelazną zbroją Ancient City nie jest dobrym pomysłem. Oczywiście wyprawa do kopalni nie obyła się bez śmierci. Troszeczkę razy umarłem i postanowiłem zbierać moje kartki, które dostaję za każdym razem, jak ginę, no i zebrało się ich dokładnie cztery, więc tyle razy zginąłem. Później już szybciutko wróciłem do bazy, bo stwierdziłem, że nie ma co już tam dalej chodzić, bo mam już bardzo dużo materiałów, a już skończyły mi się pochodnie, więc kliknąłem homestone'em i wróciłem do bazy. No i tyle materiałów udało mi się tutaj zebrać. Jak widzicie, bardzo dużo platyny, troszeczkę diamentów, bardzo dużo tin, też żelaza, stack ponad stack, kopru też, cinnabar też, więc myślę, że zarobimy troszeczkę tych naszych basic mining bags, no i oczywiście processing bags. Ale chciałbym jeszcze ruszyć dzisiaj, myślę, że dalej z zakładką kropów, więc y, potrzebujemy kowadła, żeby móc sobie połączyć Silk Touch do naszej motyki. Więc włóżmy sobie troszeczkę żelaza, a właściwie to bloków takich przerobionych. Złoto zbierałem t- głównie po to, żeby móc sobie przyspieszyć nasz klosz, bo jak widać jego szybkość jest bardzo, bardzo, bardzo wolna. Nawet jeżeli mam te chunki cały czas załadowane, no to naprawdę mało tych marchewek się tworzy. Na szczęście mamy coś takiego jak Percent Age Speed Upgrade jeden.
I tutaj wystarczą nam tylko cztery zegarki, y, czyli oczywiście jeszcze troszeczkę złota i redstone'a. No i będziemy mieli taki speed upgrade. Drugi też nie jest taki nieosiągalny, bo diamenty mamy, a trzeci no to obsydian. To też nie jest bardzo taki nieosiągalny. W sumie nawet trójeczkę byśmy mogli zrobić. Jest jeszcze fixed speed upgrade i on wymaga samego złota. To jest chyba lepsze. W sensie na razie, na tę, na chwilę obecną myślę, że z samego złota to jest najlepsze. W katalogu sobie kupmy nasz upgrade base i do niego właśnie dołóżmy naszą złotą podstawkę, można powiedzieć. Cyk i mamy fixed speed upgrade jeden. Kowadło. Cyk, kowadło sobie postawimy, myślę, że tutaj obok, na naszej ścianie, że tak powiem, wszystkich przedmiotów. E, Stone Hoe mamy w takim razie Silk Touch na tym. No i teraz wypadałoby tam wrócić. O, patrzcie, kolejne diamenty. W ogóle te rudy tutaj się tak dziwnie generują. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd może tych Alde Ores, bo tu jest tych, pełno tych rud i one są często w takich kraterach, często poodsłaniane. Ja myślałem, że to tylko tak z rudami Alde Ores jest, a tutaj widać, że wszystkie... Dobra, jesteśmy na miejscu, oczywiście musiałeś to wyrzucić. Yy, zbierzmy trochę tego skalku, jeszcze więcej. Myślę, że możemy spokojnie całą motykę na to zużyć. O, w ogóle kolejny bóg. Yy, pełno takich na tej paczce jest. Pamiętam, że w poprzednim odcinku był problem z profesją wieśniaka, to okazało się, że to też jest bóg właśnie spowodowany przez paczkę. Kurde, kusi wejść do tego Ancient City. Mam niby Homestone, więc nic mi się raczej stać nie powinno. Wchodzimy, proszę państwa. Ja chcę tam tylko skrzynkę jedną zobaczyć. Może zdobędziemy Silence Stream. Zobaczymy. Naj-, najrzadszy stream w grze obecnie. O, ale mamy za to lepsze spodnie z mendingiem i unbreakingiem. To mi się podoba. Zdecydowanie mamy lepsze spodnie. No dobra, wiem, że to mi striggeruje. Oczywiście, że mi to striggeruje te shirkery. Soul Torch, okej, fajne, mamy torcze nowe, ale striggerowałem Shrieker, a chyba jeszcze Warden nie wyjdzie, bo to był dopiero pierwszy raz. Okej, kolejne rzeczy, mamy książeczki, mamy skalk, na razie skalk mi się nie przyda, mamy kości, przydadzą mi się do Bone Meala. I w sumie to uciekamy, bo chyba już striggerowałem trzy razy. Uciekamy do domu. Mam nadzieję, że mi nie wyjdzie w domu, oby nie.
Chyba, chyba nie, oby nie, żeby mi nie wyszedł do domu, to by było straszne. Zebraliśmy sculk, więc teraz, żeby zdobyć sculk crop, musimy położyć blok sculku pod naszym blokiem farmlandu i wtedy crop będzie sculked po prostu, czyli krop, który się zrobi, będzie skalkowany. Czy sculk się jakoś tłumaczy na polski? Chyba nie. Więc postawmy sobie taką szybką contraption i tutaj postawmy nasze kropy. Mogą być w sumie marchewki, bo ich mam najwięcej. One już ma, są zautomatyzowane. Cyk, cyk, mogę to postawić, dobra. I teraz zasilmy to bone mealem. Cyk, cyk, cyk. I kropy, które tutaj będą, rzeczywiście są sculk. Dobra, na razie tego tutaj nie będę sadził, to w sumie też można zniszczyć. Cyk. Mam tego skalku sporo, więc sobie można, mogę pozwolić na niszczenie tego. Jednak myślę, że ze Sculk Crops na razie poczekamy, bo jednak priorytetem dla mnie jest automatyzacja właśnie Basic Farming Bags, bo z nich będziemy mogli bezpośrednio duplikować Advanced Mining Bags, co jest oczywiście lepszym rozwiązaniem, żebyśmy mieli te zautomatyzowane, a te, no to też można już sobie tam y, szkrobać y, automatyzację, ale to dopiero myślę, że później. Więc myślę, że teraz możemy się zająć automatyzacją Basic Farming Bags. Jak widać, przygotowałem sobie cztery klosze. Tutaj mamy w tych dwóch na razie już pełne upgrade. Tutaj jest tylko ten jeden y, fix speed upgrade, jeszcze do tego percent age speed upgrade. I tutaj problem pojawił mi się z burakiem, bo żeby zasiać buraka, to potrzebujemy nasiona z buraka, a niestety w żaden sposób tych buraków przekraftować nie można. Nawet w craftingach żadnych nie jesteśmy w stanie skraftować z buraka nasion buraka, więc chyba będziemy musieli się wrócić do tej naszej wioski. Znowu. Są beetroots, mamy to nasze upragnione nasionko. I tak, teraz znowu wracamy się do domu i możemy kontynuować, że tak powiem, automatyzację. Beetroot, niestety tutaj mamy, to będzie się produkować najwolniej, więc weźmy sobie jeden Basic Processing Bag, kupmy za niego Logistical Transporter, czyli nasze rury. Weźmy konfigurator i myślę, żeby to zrobić w jakimś innym miejscu. Tak, ja to pewnie jeszcze będę przenosić, ale niech będzie, że tutaj będzie nasza tymczasowa farma Basic Farming Bagsów. Więc tak, Logistical Transportery łączymy. Zróbmy sobie jeszcze drawer poczwórny, czyli taki, który ma y, właśnie cztery szufladki. Są to właściwie cztery drawery, dwa na dwa, coś takiego. Tutaj będą nasze odpadki, czyli zatrute ziemniaki, nasiona, jeszcze nasiona buraka, tylko muszą się one tutaj wyprodukować do tego czasu. Nie chcę na razie tego puszczać, bo tutaj mi to zapełni jeden ten pozostały slot jakimiś z tych przedmiotów, a tego bym nie chciał.
Drawery, od tego już mogę sobie wyciągać marchewki, od tego możemy wyciągać ziemniaki, w tym też te zatrute, mam nadzieję, że oczywiście, że popłyną tutaj zatrute. Tutaj powinna płynąć trzcina. Ok, i teraz z tym musimy stworzyć w sumie drugi market. Zróbmy sobie taki. Dobra, idą sobie nasze rzeczy do marketu. Teraz wstawmy tylko licencję. Cyk. No dobra. I mamy chyba automatyczną farmę naszych basic farming bugsów. Idzie to teraz dosyć szybko, ale widzę, że to mi się może rzeczywiście zapchać, bo mamy bardzo mało buraków. Może mi się to zapchać, zdecydowanie może mi się to zapchać. Więc musiałbym zrobić tak samo szybko te wszystkie klosze i dopiero później uruchomić automatyczną produkcję. Wyprodukowaliśmy na razie pięćdziesiąt dziewięć naszych bugsów, więc jest to dosyć szybka farma, jak widać, lecz też troszeczkę się tutaj pozbierało wcześniej, jak to sobie tutaj stało, a mnie nie było. Dlatego realne tempo na pewno będzie niższe, ale i tak będzie, myślę, że zaskakująco szybko. Dobra, więc jeśli chcemy mieć dzisiaj całą automatyzację tego, to myślę, że trzeba jeszcze pójść po trochę złota. Wróciłem z kopalni z taką oto ilością złota, jeszcze tutaj troszeczkę jest w Solidifierze. Śmieszne jest to, że zebrałem podobną ilość diamentów co złota, czyli to jest tak bardzo rzadkie, a to chyba nie powinno tak być. Wydaje mi się, że złota powinno być dużo więcej, ale Alde Ores definitywnie coś popsuł. Ale mamy, myślę, że tyle złota nam wystarczy, tyle diamentów też nam wystarczy, więc je wyciągnijmy. Redstone też nam się przyda. Chcę w sumie sprawdzić jeszcze jedno, obsydianu też sobie troszeczkę nakopałem. Percent age speed. Sprawdźmy, czy ten speed i ten speed. Za szybko. Tego to się nie spodziewałem. Myślałem, że nie będzie aż tak za, za bardzo za szybko. Powiem wam tak, że muszę i tak osiem zegarków wykonać, więc osiem zegarków. Um, upgrade basic. Na szczęście farming buffsów mam trochę, więc upgrade basic możemy sobie troszeczkę kupić. I teraz tak, upgrade base'y. I tak będę to musiał wykonać, więc zróbmy sobie dwa. Percent eight speed upgrade jeden.
Okej, czy ty mogę? Nie, nie mogę za bardzo. Jeszcze mamy jeden upgrade base. Yy, zróbmy sobie ze złotem samym, co daje nam fixed upgrade jeden. I uwaga, to jest chyba najbardziej wydajna możliwość, jaką możemy zrobić. Tylko że marnowanie tego, no boli trochę. Dobra, mamy wszędzie taką samą konfigurację, zostało mi trochę tych upgrade'ów. No jest to niestety marnotrawstwo złota. Możemy też w sumie ten plecak od razu przekraftować sobie na tier złoty i tier diamentowy. Tak, dobra, diamentowy plecak. Czy to mi nie rozwali miejsca? O, rozwaliło mi wszystkie przedmioty, które tu miałem, ale zdecydowanie jest to upgrade duży. Okej, skoro teraz mamy cały czas taką samą prędkość tego, to można już puścić te przedmioty. Tylko o, tu mam mój konfigurator. Powinien go trzymać w plecaku, więc y, dajemy tutaj na type change na normal. I tak, powinny już lecieć nasze pierwsze przedmioty do marketu. Wstawmy tylko jeszcze naszą licencję. Cyk. I idzie. Jeszcze tylko jeden drawer postawimy sobie. Myślę, że zamiast tego można sobie postawić tutaj jedną rurę i jeden drawer. Ok, także kupmy sobie Logistical Transporter, jeszcze jedną taką, no jeszcze jeden taki pakiet. Tutaj mamy rurę, tutaj drawer. Konfiguratorem dajmy tutaj, tylko żeby to nam nie wleciało gdzie indziej. No leci właśnie, źle, że mi to leci tutaj. Cyk, można zrobić tak. Konfiguratorem ustawmy tutaj push, pull właściwie i idą nasze Basic Farming Bucksy już zautomatyzowane. Pierwsze zautomatyzowane Basic Farming Bucksy w końcu. Jeszcze wsadźmy pozostałe, które mam i mamy sto pięćdziesiąt. Nasza licencja się niestety niszczy, więc pierwszym moim zakupem za te bucksy będzie właśnie nieskończona licencja. Lecz zauważyłem problem, że niestety cały czas mi w tym markecie są te drawery niezablokowane, przez to przelatują mi tutaj śmieci, które nie powinny tu lecieć, więc zdecydowanie trzeba zablokować te drawery. A drawery z moda Functional Storage możemy zabrykować specjalnym konfiguratorem. Jest to konfigurator właśnie z tego samego moda, a że musimy go oczywiście kupić za Basic Storage Bucks, który jeszcze nie mamy, czyli nasza pomarańczowa waluta. Możemy sprzedawać drewno, tylko właściwie jak zrobić to? Okej, nie jest to zbyt trudne. Mamy Basic Storage License, możemy ją sobie wsadzić jak zwykle do naszego marketu. I sprzedajmy tu drewno, skrzynki i coś jeszcze. Drewna mam trochę, można go poświęcić.
Okej, było to dosyć szybkie. Cztery od razu, cztery baksy. Więc y, szybciutko sobie włóżmy to na kolejnym slocie tutaj. I możemy kupić nasz konfigurator w tym momencie. Poblokujmy tutaj marchewki, ziemniaki, cyk, cyk. Dobra, poblokowane. Tutaj też musi być to zablokowane. I teraz możemy puścić dalej produkcję naszą. Nie, bo teraz jeżeli tutaj pojawi się zero, to dalej ten burak tutaj będzie w tym miejscu i tylko buraki będą mogli we-, mogły wejść przez ten drawer do naszego marketu. W ogóle jak już jesteśmy przy przedmiotach, to idę zobaczyć, jak tam quarry sobie prosperuje. No, wykopało sporą dziurę. Tutaj nam się troszeczkę kobla zebrało. Oho. Fajnie, czyli cały kobel, który, znaczy wszystkie materiały zostały stracone, bo właśnie koblem się zapchało. Mamy pull i teraz cały kobel, który tutaj się zbiera, będzie automatycznie szedł do naszych właśnie drawerów, a właściwie to do drawera. Tylko obawiam się, że jak zejdziemy już do Deep Slate'u, to sprawa zacznie się komplikować z Deep Slate'em i znowu mi się to zapcha. Ale zauważyłem, że w naszym katalogu za Basic Storage Boxy możemy kupić upgrade do skrzynki. Jest to Wood to Iron Chest. I od razu może Iron to Gold Chest też kupmy, żebyśmy już mieli te złote skrzynki. No właśnie, zrobiłem misklik i zupgrade'owałem nie tą skrzynkę. To nie miało tak wyglądać, ale no cóż, yy, widzę, że te skrzynki się jednak nie łączą, bo upgrade'owałem dwa, dwie do żelaznych i się nie połączyły, a myślałem, że się łączą. No cóż, więc w takim razie będziemy musieli to zrobić tylko na, na jednej skrzynce, więc kupiłem sobie już wszystkie upgrade'y do tej największej, czyli obsydianowej w tym przypadku. I robimy upgrade z drewnianej na żelazną, z żelaznej na złotą, ze złotej na diamentową i z diamentową na obsydianową. No i teraz mamy bardzo dużo miejsca, zdecydowanie więcej niż w takiej normalnej skrzynce. Zebraliśmy właśnie cztery staki naszych Basic Farming Bagsów. W naszym markecie niestety licencja już się zużyła. W ogóle zauważyłem, że te rury są bardzo ciekawe, bo one tylko przypuszczają stack do marketu, co mi się bardzo podobało, bo mi się ten market nigdy nie powinien zapchać. Więc tak, kropy, Unbreakable Farming License i cyk, do odebrania licencja niezniszczalna. To jest nasza pierwsza niezniszczalna licencja. Włóżmy ją sobie do naszego marketu, no i niech jedzie. Myślę, że możemy sobie teraz w końcu przejść do nowej zakładki, czyli Infusing, czyli tutaj będziemy tworzyć już pierwsze stopy metali. Yy, Pierwszymi podstawowymi stopami metali, jakie będziemy tworzyć, to jest brąz i stal. Aby stworzyć stal, musimy zmiksować sto sześćdziesiąt milibucketów węgla i dziewięćdziesiąt milibucketów żelaza. Troszeczkę dziwna konfiguracja, ale okej. Więc włóżmy sobie tutaj. Już wcześniej przedstawiłem sobie nasz solidifier, żeby i mikser, żeby tutaj był mikser. Ok, mamy tutaj wszystko. Tutaj nam się powinna tworzyć jest. Mamy molten steel. Żeby stworzyć Advanced Processing Alloy, to będziemy potrzebowali tego dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt tego będziemy potrzebowali. A tu mamy sto, sto osiemdziesiąt, czyli jeszcze jedna taka porcja. Dobra, mamy trzysta sześćdziesiąt milibucketów stali, czyli tyle, ile mi się przyda, z czego co mi się wydaje. Zaraz zobaczymy, czy na pewno. Tak, trzysta sześćdziesiąt jest trzysta sześćdziesiąt, więc teraz wymyśliłem śmieszny sposób na tego wypompowywanie. Wsadzimy sobie to do rury i ta rura sobie tutaj będzie. Z tą stalą, mam nadzieję. Tak, ona sobie tutaj jest po prostu z tą stalą. A my w tym czasie będziemy mogli robić kolejny stop, czyli brąz. Czyli trochę cyny z miedzią. A w międzyczasie, gdy nam się wszystko miksuje, zróbmy naszą łyżkę miksera, czy jak ja to tam śmiesznie nazywałem na samym początku, mamy mixer whisk, tylko że to chyba w ten sposób, tak dokładnie. I jeżeli postawimy taki simple mixer whisk na górze, to wtedy nasz mikser, tak, mamy ticks for recipe, jest coraz szybciej. Możemy sobie tych łyżek, czy nie wiem jak to tam to nazywać, kłaść więcej i wtedy uzyskamy coraz szybsze miksowanie. My właśnie już ponad wiaderko naszego brązu. Jest to dużo więcej niż chciałem, więc spróbujmy sobie w ten sam śmieszny sposób to wypompować, czyli dajmy push. Tak, dokładnie, brąz się załadował. I teraz connect type change to no i teraz dajemy normal, ok, wpompowało się. To samo z tą rurą. Postawmy ją, możemy ją podnieść w ogóle? Nie możemy jej podnieść. No to zostawmy, po prostu ona się tutaj wypompuje jak najbardziej. Miesza nam się nasz brąz z naszą stalą i tworzy się dokładnie Advanced Processing Alloy. Teraz tylko to przenieśmy pod nasz Solidifier. Cyk, tutaj mamy to. Oczywiście zmieńmy też molda na Plate Mold. I teraz z pomocą tej wody powinno się... Nic się nie dzieje, naprawdę? Zobaczmy, jak wygląda ta receptura. A nie, nie z Plate Mold, a z naszym Basic Processing Bagiem. Ciekawe. I tak, dzieje się, zastyga nasza druga licencja. I uwaga, mamy Advanced Processing License. Questy mi... Ten quest mi tutaj nie wskoczył. Dlaczego? Aha, dobra, bo muszę tutaj sobie odznaczyć, bo zrobiłem brąz, zrobiłem Advanced Processing Alloy i tak mamy już Advanced Processing License. A w nich możemy sprzedawać, jak widać, troszeczkę zaawansowane już stopy metali, w tym nasz brąz, którego mi zostało nadmiar, więc w sumie można sobie wziąć ten brąz stąd. Zauważyłem, że też, że możemy uzyskać większą wydajność naszego topienia rud i to jeszcze na poziomie y, nieprzetopienia. Wystarczy, że stworzymy sobie ore hammer, w tym wypadku tutaj są jakieś inwar, platinum, nas interesuje na razie koprowy ore hammer, bo jest dosyć tani, więc możemy go w sumie zrobić. Trzy patyki i dwa bloki miedzi i mamy nasz ore hammer. I teraz na przykład możemy to spróbować sobie na żelazie, więc weźmy sobie te jedenaście żelaza, yy, skraftujmy to z ore hammer i akurat żelaza nie można. Można, tylko że oczywiście trzeba basic processing bags do tego, żeby to przeprocesować jakby. A jest jakaś ruda, która nie wymaga basic processing bags?
Wyprodukowaliśmy troszeczkę brązu. Można sobie wsadzić to do katalogu. Myślę, że z tin na razie nie. Choć ten tin możemy sobie w każdej chwili przerolować za właśnie nasze Basic Processing Bagsy. Mamy też brąz, ok, Advanced Processing Bagsy też się jak najbardziej produkują. Więc sobie można sobie ten młotek w każdej chwili przetestować, tylko że oczywiście z naszym Basic Processing Bagiem i tak e, nasz młotek się zużywa, zużywa też się nasze żelazo i nasze baki, ale oczywiście produkuje nam się Iron Dust, którego jest coraz więcej. Chciałbym dzisiaj to jeszcze troszeczkę przeprogresować i wejść do Netheru z pomocą naszego Nether Paszport. Aby dostać nasz Nether Passport fragment, będziemy musieli maks- wymaksować wszystkich villagerów, w tym wypadku ze stacji roboczej numer jeden, czyli okazuje się, że każdego villagera, który tutaj jest, będziemy musieli wymaksować. Mam nadzieję, że nie będzie to większy problem, bo mamy tutaj dosyć łatwych villagerów. Dobra, mamy odblokowane ostatnie trade, tutaj w ogóle homestone trzeba było sprzedawać. U niej teraz możemy kupić za czternaście Basic Trading Bagsów pierwszy paszport, pierwszy fragment paszportu do Netheru. Mamy wystarczająco, uwaga, mamy pierwszy fragment paszportu, jeszcze tylko takie cztery. Farmerem, z farmerem poszło nieco lepiej, bo tak całkiem przypadkiem miałem bardzo dużo dyni, bo sadzę je w kloszu już od dobrego, od dobrych dwóch odcinków. No i sugarcane właśnie sobie przed chwilą zrobiłem tako, taki mini contraption, w którym rosną i pomidory automatycznie, i sugarcane automatycznie, nawet spoko prędkości, bo tylko dwieście tików. Paszport poziomu trzeciego, tutaj było bardzo prosto, bo za cobble. No i od razu, pa-, znaczy część paszportu właściwie poziomu czwartego mamy. Ci villagerzy po prostu sprzedawali cobble, więc łatwo się wbijało master i łatwo też się, też się sprzedawało te paragony, więc dużo mi się tych trading bagsów zebrać udało. Uwaga, ostatni fragment paszportu, paszport numer pięć, dokładnie pięć fragmentów paszportu, craftingu w jakimś tam, w jakiś tam sposób, zobaczymy w jaki, aha, czyli po prostu możemy sobie to tak wsadzić. Mamy Nether Paszport, Nether Unlocked. Dokładnie i tym sposobem ukończyliśmy już cały pierwszy chapter The Overworld. Jest to pierwszy chapter po startingach, który ukończyliśmy. Nieźle. Jak chciałem kupować sobie paragony poziomu czwartego i trzeciego, to potrzebowałem cobblestone, więc za-, zawsze zabierałem cobblestone stamtąd. No i, e, troszeczkę za dużo tego cobblestone'a wziąłem, więc postanowiłem go sprzedać w markecie za nasze, e, basic mining bagsy. I, e, przypadkiem zauważyłem, że za troszeczkę wyższy trade, czyli Advanced Mining Bagsy, możemy wykraftować sobie książkę. Tak jak mogliśmy wykraftować sobie książkę Silk Touch, to tutaj możemy sobie wykraftować książkę fortuny, więc wykraftowałem sobie troszeczkę, zwłaszcza że mnie tradowałem z wieśniakami, miałem wysoki level. Kraftowałem sobie bodajże cztery książeczki, połączyłem jedynki w dwójkę i w dwójkę w trójkę i teraz troszeczkę tego expa jeszcze mi się nazbierało. Mamy kilof z fortunką trzy kompletnie za darmo, w sensie prawie za darmo, poza cobble. Bo oczywiście baksy większego poziomu można duplikować w ten sposób. Ale to była taka mała dygresja, sobie postawmy, a może w tej dziurze gdzieś tutaj, albo nie, tutaj gdzieś dalej, żeby mi dźwięk nie denerwował. Bodajże paszportem, no samym paszportem oczywiście, że tego nie włączymy, paszport tylko pozwala nam przejść tam, a nie go włączy za nas, więc będziemy potrzebowali flintu. Dobra, mamy wszystko, więc odpalmy sobie nasz portal, dokładnie tak, działa. Od razu wyciszmy jego dźwięk, jest to bodajże coś z portalem. Dobra, wyciszyłem chyba sobie właśnie nasz portal, z czego co mi się wydaje. I czy uda nam się wejść do Netheru, czy wszystko zadziała? Chyba tak, dokładnie. Jesteśmy w Netherze. Już słyszę gasta. Nie podoba mi się to. Mamy otwartą zakładkę Nether i coś mnie spaliło. To tak nie miało wyglądać jak coś. A skoro mnie tutaj wszystko chce dzisiaj ukatrupić, to chyba to nie jest na razie dobry moment na wchodzenie do Netheru.